Był tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Wieś Wierzchowiny na Lubelszczyźnie. Tego dnia doszło do wymierzenia sprawiedliwości ów mieszkańcom wsi przez oddział Narodowych Sił Zbrojnych pod dowództwem Mieczysława Pazderskiego, pseudonim Szary. Ale od początku. Przed drugą wojną światową we wsi działała bardzo silna komórka tak zwanej Komunistycznej Partii Polski, gdzie Polska w nazwie była tylko z propagandy. Wieś była w dużej mierze zamieszkana przez Ukraińców. Co ciekawe, w czasie wojny było tam duże poparcie dla polskiej, również z nazwy Partii Robotniczej. Gdy tylko weszli Niemcy, to oczywiście Ukraińcy powitali ich i korzystając z poparcia germańskiego okupanta ziem polskich, rozpoczęli działalność mającą na celu zwalczanie polskich oddziałów niepodległościowych. Natomiast zaskoczę was, bo gdy tylko weszli komuniści, Armia Czerwona, to nagle znaczna część mieszkańców zapomniała o Niemcach, by rozpocząć współpracę z sowieckim okupantem, dopuszczając się kolaboracji i przyjmując się masowo do milicji obywatelskiej oraz U B. Ciekawostką jest to, że wielu z nich otrzymało pozwolenie na posiadanie broni, również maszynowej. Warto tutaj jeszcze zaznaczyć, że wieś była miejscem, z którego rekrutowano do S S Galizien. Przyszedł dzień szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Szary, to jest Mieczysław Pazderski, wkracza do wsi Wierzchowiny, a wraz z nim jego ludzie. Były godziny poranne. Ciekawym był fakt, że Ukraińcy witali Polaków tak jak witali przedtem Niemców i Sowietów, czyli życzliwie. Musiało być to dość groteskowe. W polskim oddziale było około trzydzieści procent żołnierzy z dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Armii Krajowej, których bliscy padli ofiarą bestialstw i mordów podczas rzezi wołyńskiej, którzy brali w polskich akcjach, brali udział w polskich akcjach odwetowo-obronnych na Wołyniu przeciwko U P A O U N. Karę śmierci za kolaborację pierw z Niemcami, a następnie komunistami, a także antypolskie działania poniosło stu dziewięćdziesięciu sześciu Ukraińców. Jak potem mówiono, była to potrzebna i usprawiedliwiona walka z, w cudzysłowie, według źródła, hajdamackim pasożytem.
Szary poległ kilka dni później, dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Poległ śmiercią bohaterską, walcząc z przeważającymi siłami Sowietów. Cześć jego pamięci.